Siemanko, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Przy okazji bardzo Wam dziękujemy za tłumne przybycie na nasz walentynkowy walk-in. Frekwencja dopisała, także zapraszamy na kolejne wydarzenia. Pamiętaj też, żeby zasubskrybować kanał, zostawić lajka i w opisie filmu macie Instagramy nasze.
Cześć Filon.
Hejo.
Co dzisiaj robisz?
Tatuażyk.
Jaki?
Tatuażyk, tatuażyk. Baby tatuażyk. Nie, bliżej nieokreślony, nienazwany. Zobacz, co dostałem.
Oshi?
Wiedźmin.
Od kogo dostałeś?
Od mojej klientki.
Jak ci smakuje?
Pycha. Glicyna, biotyna i witamina B6. Tak myślałem po smaku.
<laughs> Co u ciebie, Krzysiu?
Byłem gotowy na inną odpowiedź.
Jaką?
Co dzisiaj robisz?
Co dzisiaj robisz, Krzysiu?
Z bratem zarabiam papier. Kurwa, szykowałem to cały tydzień od zeszłego odcinka.
O.
Co jest, Wojtek?
A ty, Martyna?
A co ja?
Robisz dzisiaj papier?
Zarabiasz papier?
Tak. No.
Z bratem?
Co? Co jest?
W zeszłym tygodniu też Martyna o coś pytałem związanego z 2020, ale...
Wiesz, co to jest w ogóle, Martyna?
A co?
2020?
Zostawcie przez spokojnie tak.
Nie, ale Martyna wie z 20 koła w materiale. Ma taki drogi płaszcz po prostu. To z tym się łączy.
Nie był drogi.
Jak to nie? 500 zł.
Ty powinieneś to wiedzieć.
500 zł.
Nieprawda.
Naprawdę za tyle kupujesz płaszcze?
Nieprawda. Ale ściema, Wojtek. Czy ja mogę się w spokoju wysmarkać?
Jak najbardziej. A przeszkadza ci kamera w smarkaniu?
No, tak troszkę.
Dzisiaj to tu sami smarkacze. <laughs>
Dobre w chuj. Śmieszne jest, jak to nie ty masz katar, kurwa. Ja wczoraj co kurwa 15 minut robiłem przerwę. <laughs> Mówię, sorry mordo, idę wydmuchać nos. I tak kurwa co chwila.
Najgorzej.
Gorzej jak nie możesz oddychać i czujesz, że kurwa tracę przytomność z niedotlenienia.
To najlepiej właśnie.
Mieliśmy tutaj takiego kurwa <laughs> wielbiciela takich zabaw.
No, a zacząłem przeszkadzać remonty.
No cóż.
Ej, Wojtek, jak? Ty tam wszedłeś i przykleiłeś to oko.
Słuchaj, no. Chwilę mnie podciągnął. Podrzucił. Co dzisiaj dziarasz?
Jeszcze nie wiem. Czekam, aż klient przyjdzie.
Nie wiesz? Aha. A ja wiem, co ty dziarasz.
Ja wiem, kogo ty dziarasz?
Smutne.
Ja nawet nie wiem, kto to jest.
Dzisiaj możesz czuć presję na plecach.
Tak?
Moją, bynajmniej nie moją, jak co.
Moją również nie. Ale...
To czyją? Na ty?
Presja bycia lepszą, Martyna, po prostu. No i powiem ci tak, ja z nim nie lubię zadzierać, nie? Z tą osobą.
Nie, Ola ma wolne.
Osoby na tym świecie, kogo się bardziej boję niż Oli.
A o kogo chodzi?
No, pomyśl.
No nie wiem. Nie mam pojęcia.
Na pewno jest bliżej z tą osobą niż z Olą, Krzysiu.
Pani z Żabki? <laughs>
Kurde, ale ta jedna jest dziwna w tej żabce, no przyznać.
Która?
No ta w tych długich włosach takich ciemnych.
Kurwa tak, ale ona jest kurwa, ale stabilna. Wiesz, o co chodzi?
Tak, to niby tak?
Wczoraj mi opowiada, kurwa około 13.
Ale coś opowiadają wszystkie. I ta stara opowiada, ta młoda opowiada i ta druga młoda też opowiada.
No one lubią sobie pogadać po prostu. Ale wczoraj koło 13 idę tam do Żabki, kupuję jakiegoś Monstera, coś tam. No delikatnie taki podjechany miałem głos i w ogóle, i ona też miała taki podjechany głos. No ale w międzyczasie ja jej życzyłem zdrowia, bo myślałem, że jest po prostu kurwa chora.
Ona mówi, nie, jestem zdrowa, tylko weekend tak przeleciałam, że coś tam. Ja mówię, super, kurwa.
Ja. A ona w zeszłym tygodniu też chlała w sumie.
Typ człowieka.
Typ człowieka, co chleje weekendami mocno.
Kocham babka. Jest jakaś sugestia do nas?
Nie do nas. A co tu masz, Krzysiu?
A referencje do dziary.
No i tak powinno się przynosić.
Życzę sobie zawsze, żeby tak było. Serduszko się raduje.
Które?
Nie to, bo to jest chamskie. Będzie pokazywać fakera, trzymać browara, mocny full. Ej, ostatnio Wózek robiła dziarę albo wrzuciła projekt na plecy tego.
Projekt na plecach.
Jak ja bym chciał zrobić cztery mordy, trzy mordy. Boczka, Ferdynanda i Paździocha w takiej formie, kurwa, jak są na tych skałach wyrzeźbieni amerykańscy prezydenci.
No.
Wiesz, o co chodzi? Ale to by było kurwa dobre, nie?
Wolny projekt. Można zajmować.
Wszyscy zajmą wózkowi, kurwa. Zaczniemy tak, nutka.
Dobra.
Klasyczna nutka, całą proponuję na czarno, wtedy będzie wyglądała fajnie jako taka piecząteczka, nie?
Zajebiście, no.
Tu mamy tą dziarę, którą mi pokazywałeś, natomiast trochę inaczej przekminioną, ten ufolek jest tutaj w tym statku kosmicznym. No i wydaje mi się, że to dobry kompromis pomiędzy tym, że wiesz, że jest podobnie, ale jest jednak inaczej, nie? Także oczywiście przy każdej z tych dziar, poza może tą nutką, proponuję, żebyśmy coś tam, tak jak mówiłeś, wycieniowali, żebyśmy dodali trochę czarnego.
No, super, super, no.
Ja zrobię generalnie to raczej z freestylu takiego bardziej, ale to dlatego, że na skórze będę mógł ocenić, gdzie lepiej tam wrzucić coś ciemnego czy coś, nie?
No super, super. O kolor.
Piłeczka, możemy wrzucić ją z tym takim jakby cieniem pod nią.
No, no.
Masz to samo tutaj i to samo masz przy serduchu, więc wydaje mi się, że całkiem fajny element, który będzie się przewijał. No i jednak to nie jest już tylko zwykła piłka, ale jednak widać, że gdzieś ona jest osadzona, więc myślę, że fajnie, dobrze by było to zrobić.
No.
A grafka, klasyk, jakby zrobimy ją na dwie grubości, żeby pokazać, że gdzieś tam jest cieńsza i tak dalej.
Standardzik, dobra, no.
Delikatnie podcieniuję jeszcze agrafkę, tutaj też planuję cienie, tak to widzę.
Cienie możemy walić, tam nie ma problemu, nie? To tam mi tam nie robi, nie?
Pasuje. Buźki, klasyczek.
Klasyczek, dobra. Zajebiście, no.
Nie zrobiłem takiego stricte uśmiechniętego, jak cię pytałem, bo kurde, tak mi jakoś nie fitują te serduszka z takim mega miłym tym.
Tak, tak. Mhm.
Tym bardziej jak tam gdzieś fakera miałem na tej twojej referencji i tak dalej, to już jakby się uśmiechał, to myślę, że bardziej taki właśnie, żeby był może nie że zwyrol, ale taki delikatnie podkurwiony, jeszcze piwko ma tutaj puchę, coś takiego.
Super, pasuje, mega.
Oczywiście też przecieniuję je po swojemu i coś tam porzucam, także ono nie będzie taki zwykły kontur, no nie? Kask bardzo prosto, tych linii na tej pokrywie, na tej szybce nie chciałbym robić w ogóle. To tak naprawdę są linie, które miałyby mi wyznaczać cieniowanie, nie?
Dobra.
Chciałbym oddać na szybce taką właśnie teksturę tego, powiedzmy szkła, czy jakiegoś tam plexiglasu, żeby było odbijające się światło i tak w formie raczej takich refleksów, nie?
Tego połysku jak, no. Dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. Super.
Gdzieś tam delikatnie oczywiście docieniuję całość, żeby też nie był taki pusty i tak to widzę.
Działamy, pasuje.
Czy chciałbyś coś zmienić?
Znaczy no, tylko to cienie będą jeszcze, nie? To wiadomo, że to ten...
No, jakby to jest tak 50% dziar,
Nie. Aha.
Całą resztę zrobię na tobie, ale te 50% dodatkowe będzie, myślę, tą połową ciekawszą jakby, nie?
Dobra, no.
To drukuję rozmiary i możemy gdzieś tam przymierzać, nie?
A ja.
Daj mi chwileczkę.
A few moments later.
No, dobra.
Dobra. Tu już przykładamy. Zaczynam od najmniejszego. Jakby to, że nie mam wydrukowanego mniejszego czy większego, to nie znaczy, że tego nie możemy dorobić, nie?
No jasne.
Więc na spokojnie.
No oczywiście.
O czymś takim myślałeś? O tym miejscu tutaj na tricepsie?
No. Jakoś tak. A ten na przykład ten większy?
Proszę bardzo. Pyk. Powiększę o jeden rozmiar.
Chyba lepiej, co?
Ja uważam, że tak. Masz na to miejsce, stary. Nawet bym dał go trochę niżej, żeby tu nie marnować tej przestrzeni.
Mhm.
Jak najbardziej. Rozmiar moim zdaniem jest dobry, większy też by wszedł.
Git, nie? Bo ten większy, no. Nie, ja myślę, że ten będzie chyba okej.
Najpierw ten mniejszy
Dobra.
i ten większy. Ja uważam, że nadal nie jest za duży, nie? Że nadal jest spoko.
Jest spoko, nie? No właśnie, też tak myślę.
Więc zrób sobie moim zdaniem kilka większych, tak jak na przykład to, czy ten, a te reszty tych pierdołek powrzucamy mniejszych.
Jeden przewodnik, no. Właśnie myślałem, żeby te UFO i tego serduszko takie większe, a resztę takie gdzieś tam powciskamy sobie.
Dobra, poupychać. Od tego chcesz zacząć?
Tego myślałem, że może na bicepsie? Tak?
Frontalnie?
Czy nie? Albo gdzieś, może, znaczy no nie wiem, możemy...
Może być. Może być. Nie wydaje mi się to super miejsce. Z tego względu, że jak siądzie na bicepsie, to zrobi się tak.
No. On się jest taki okrągły, nie?
No, jakby na tyle i tak dobrze, że ta dziara jest bardziej pionowa niż pozioma, więc to idzie zrobić, ale jednak mimo wszystko ta krzywizna gdzieś będzie taka, nie?
Mhm. Możemy gdzieś nawet, możemy bokiem nawet.
Chyba że jeszcze inaczej. Jakbyśmy dali tutaj serducho,
No, to tego do tyłu.
to tego do tyłu. Bo z tyłu masz więcej miejsca niż tu.
Mhm.
Ten by ci zajął lepiej tu miejsce.
I serducho przód, nie?
Aha.
Dobra. I resztę chyba że po prostu gdzieś tu rozmieścimy, co? Po prostu.
Ja bym proponował gdzieś tutaj z boczku raczej to dać, bo on jest wtedy też tak ułożony tak, z takiej perspektywy.
Mhm. To może być, mówię, pobracane obojętnie jak, nie?
Znaczy, obracać na przykład tak, to ci nie polecam.
Mm. O, bardziej na przykład tak? Czy coś? Czy raczej...
To bardziej tak bym dał.
Okej, dobra.
Dlaczego? Dlatego, że generalnie dziary jak się układa na rękach, to powinno się je układać tak, żeby do kogoś były.
Dobra.
Czyli jeżeli byś ułożył tak, to ja bym to widział do góry nogami. Ty byś widział to fajnie, więc raczej bym szedł w to.
Mhm. No jasne.
Raczej takie ułożenie nie jest do końca szczęśliwe.
Okej, spoko.
Ale to ci doradzę jeszcze, wiesz, jak będziemy układać, na spokojnie.
No super, super.
O widzisz, to jest taka wrzutka, która może być pod ukosem.
Pod ukosem, nie? Właśnie.
Jakbyś miał to tutaj, to wtedy to moglibyśmy dać tak.
Mhm. Jakoś tak, no.
Moglibyśmy dać tak, moglibyśmy dać tak. Możesz to dać zupełnie po zewnętrznej stronie, na przykład tak. Też jest spoko, tylko że tu jest dosyć mocno wystająca kość i nie będzie to wyglądało super okrągło, nie?
Mhm.
Raczej predysponowane miejsce pod coś takiego jest takie bardziej płaskie, czyli gdzieś tu, gdzieś tu.
Gdzieś tu, no.
Nie, po prostu dzięki temu te kółka będą kółkami.
Chyba jesteśmy dogadani co do wielkości, mi się wydaje.
Też tak myślę.
No, bo to myślę, to jakoś fajnie to wyjdzie.
To są wielkości, stary, że ja jestem spokojnie to w stanie zrobić, że spokojnie ci zagwarantuję, że z tą dziarą się nic nie stanie, bo nie będzie za mała, że nie zacznie się zlewać, rozpierdzielać i tak dalej.
No.
A często jest tak, że jak ktoś wybiera takie malutkie wzory, no to później jest ci, wydzierać je spoko, ale po wygojeniu no to one wyglądają, wiesz jak, nie? Nie do końca super.
Dobra. Myślę, że szykujemy dalej.
Szykuję kalki. Dobrze.
Say you got a past, but I'm knowing life is fast. Everybody's got their path, need you to meet me where I'm at. Can't see me through these tents, I bet they asking who is that. You seeing what I'm on, but you don't know me like that. Don't come in and teasing without a plan to treat me a pleasing. I know what you needed, let's not discuss it. Quiet with all of that fussing. Nothing is good turn out to be easy. So give me the reason we should rush it. You might wanna play with my heart and say that it's love, it's something in my budget. You tryna tell me the way that you moving is not an ulterior motive. Interior plush, I'm the coldest. I don't blame you for wanting to side with me. Reality bounce back, don't allow that from the brown grass in the front yard. Made it real far, so come real, baby. Don't lie to me, just lie with me. I need you to slide with me, come ride with me. I'ma spend time on you, got eyes for you. But it's pride in me, on guard. So I keep my cup full and my trust in us, on God. So you got a past, but I'm knowing life is fast. Everybody's got their path, need you to meet me where I'm at. Can't see me through these tents, I bet they asking who is that. You seeing what I'm on, but you don't know me like that. So you got a past, but I'm knowing life is
Cześć Martyna.
Cześć Wojtek.
Powiedz jakąś historię.
A z czym związaną?
Z czym?
No.
Możesz opowiedzieć, jak nauczyłaś się pływać?
Kurde, z tego co ja pamiętam, to ojciec wyrzucił mnie z pomostu do jeziora.
No, czyli klasycznie.
<laughs> Tak, no.
No dobra, a opowiedz w takim razie o twoim pierwszym alkoholu wypitym w życiu.
Nie pamiętam.
Tak się n***ałaś.
Pewnie tak, ale serio, w sumie nie pamiętam.
Nie myśl bardzo ci.
Krzyku, a ty pamiętasz, kiedy pierwszy alkohol wypiłeś?
Pamiętam, u Natalii na 18. Tak całkiem serio, ja miałem 15 lat.
Dopiero? O.
Znaczy nie liczę jakiegoś tam recla przy tacie kiedyś, ale taką ciężką najebkę to była pierwsza wtedy. Przyjechałem do Naty na 18 i najlepsze jest to, że spędziłem ją może 15 minut ją. Na drugi dzień miałem testy piłkarskie w Lechu. Jak możecie się domyślić, kurwa, ich nie przeszedłem. Znaczy, przeszedłem, ale powiedział mi, że będę gdzieś 12-13 w zespole, więc...
Dobra, Marcysia.
No jeżeli, zapytaj mnie ogólnie o coś, ci opowiem, a jak tak z dupy mam mówić,
On z powrotem się schowa.
No dobra, to czekaj.
to trochę bez sensu, co? Chodzisz na, nie wiem, jakieś pytania?
Nie? Czy miałeś kiedyś sytuację, w której myślałeś, że umierasz?
Kurwa, codziennie wieczorem tak mam.
No.
Na przykład jak jem na leżąco, to często mam tak, że mi się wydaje, że się kurwa zadławię, nie? Jak leżę już i coś tam zarzucam żelki, to nagle muszę usiąść tak w kąt 90 stopni, przegryźć, przełknąć i dopiero wtedy jest okej. Serio, czasami takie mam.
Czy uprawiasz jakiś sport?
Spanie.
Jaką bajkę najbardziej lubiłaś oglądać jako dziecko?
Wszystkie te Disneye stare.
A wy? Jaką bajkę najbardziej lubiliście oglądać?
Kurwa, ja Edków bardzo lubiłem.
Ja już byłem nastolatkiem, jak to już wychodziło.
Mogę powiedzieć miś uszatek.
Filon, czy brałeś kiedyś udział w jakimś marszu?
Tak. Ale takim ideologicznym?
Może być jakikolwiek.
Czy takim marszu? Bo kiedyś na przykład na WF-ista nas zabierał marszem do Lasu Dębińskiego i to nie wiem, czy się zalicza, czy nie.
No nie, bardziej taki ideologiczny.
Nie.
Okej. Kolekcjonujesz coś?
Na siebie, dobra.
Czy coś kolekcjonujesz?
Wspomnienia.
Jaki był twój najlepszy sen w życiu?
Seks.
Co?
Śniło mi się, że uprawiam seks. To był najlepszy sen.
Okej.
Jeszcze jeden bym miał.
Jaki?
Że jestem wilkiem.
To był twój najlepszy sen?
No. Top 3 myślę.
Krzysiu, czy boisz się sam oglądać horrorów?
Nie.
Ja się cykam na przykład.
Czy właśnie kimś chyba bardziej bym się bał. Ta osoba by na mnie działała, wiesz o co chodzi.
No. Czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
Ja idę dzierać. Nie, bo w sumie jak Natę poznałem, to tego samego dnia już byliśmy razem i...
Tak?
Czyli pierwsze wejrzenie, rzeczywiście.
Grubo.
No,
Ile ty miałeś lat wtedy?
Co?
Ile ty miałeś lat wtedy? Ty mówiłeś ostatnio.
15. <laughs> Nie, a wczoraj coś miałem takiego, tyle jebałem tych lipeksów do wieczora, że już wieczorem się bałem, że mi kurwa serducho jebie, nie?
Kolorowo.
Krzysiu, twój dom płonie. Co pierwsze wynosisz z domu?
Czarny scenariusz.
Co?
O.
Ale rzecz jedną.
No to nie, się pali to wszystko, kurwa. Byle tylko psa bym miał i Natkę, kurwa. I kota.
Wojtek byś się odpalił od czego pożaru.
Ota! A rybki jeszcze macie?
Co?
A rybki jeszcze macie?
Mamy.
No to rybki.
To akwarium.
Żaby mamy.
A, faktycznie.
Nie, akwarium p***le jest z wody, to się nie spali, nie?
No w sumie tak. Chwila na ty.
Dobrze, chwilę.
Jakąś taką rzecz ten? Kurwa, też bym nic nie brał.
Aha, a ty Martyna?
Rower bo byłoby mi super.
Słuchawki za 1,5 kanta, płaszczyk za 500.
Rower za 7,5.
O, kurwa, kolarka. Ty masz taki bardziej kolarzówkę jakąś coś?
No ja mam szosę, ale z oponami do gravela, póki co.
Cokolwiek by to kurwa było, nie?
Co jest gorsze, utracenie wzroku czy słuchu?
Ja jestem już w połowie głucha i w połowie ślepa, więc ciężko mi powiedzieć.
W sumie tak. Jak nazywali cię w dzieciństwie? Cyśka?
Nie. Nie no, Martyna. Jakoś sobie nie przypominam, żeby ktoś jakoś na mnie mówił.
Jak brzmiała najgorsza rada, którą usłyszałeś w życiu?
Najgorsze?
Najgorsza.
Czekaj, na pewno była to rada od Malwiny.
Pozdrawiamy Malwinę.
Tak, wszystkiego najlepszego, Malwina.
Ma urodziny? Aha.
25. Ej, no nie wiem. Totalnie nie mam pojęcia.
A najlepsza? Pewnie któraś ode mnie. Na przykład.
Jeszcze żadnej nie wykorzystałam od ciebie, więc nie wiem, czy była dobra, czy zła.
Bądź sobą. Bądź sobą.
No oklepane, wiesz? Coś lepszego byś powiedział.
Mhm.
No, dawaj następne pytanie.
Kurwa, no przecież ile tych pytań, no? W zasadzie kurwa odcinek trwać z 40 minut. Czy według ciebie ślub jest ważny?
Nie.
Czy przyjaźń z byłą jest według ciebie możliwa? Lub byłem.
Nie.
Gdzie chciałabyś najbardziej teraz wyjechać?
Na Bali z Malwinką.
Czy śnił ci się kiedyś Filon?
Nie.
Powiedz im. Powiedz im.
Przecież ci nie mówiłam, że coś mi się śniło.
Ale było.
Wojtek mi mówił, że mu mówiłaś.
Przesada.
No nie, jak mówisz, że przesada, to nie mów.
Czy boisz się spacerować samej po parku?
Nie.
Nocą.
Koparką?
Koparką. Boisz się spacerować samej koparką?
Boję się spacerować po parku.
Tak, ale jak mam kogoś, kto ze mną jest, to odwalajcie.
To jest super.
No, ale w nocy.
Nie. A, to tak.
Otoczona przez klaunów.
O ja ale schiza.
Wielkości kaczek.
Nie, ja bardzo nie lubię klaunów w ogóle, tak czuję się bardzo niepewnie w obecności.
Czyli w McDonaldzie delikatnie czujesz taki pot na skroni.
Ale tam nie ma klaunów. Jest Ronald McDonald, ale on jakby nie ma osoby, która tam jest przebrana za klauna.
Maskotką tego. No, który jest klaunem.
Ewentualnie jakieś te...
No zawsze jest na zapleczu jeden przecież.
<laughs> Już nigdy nie pójdę do Maka.
Ty nie wiedziałaś? Jakie cechy najbardziej lubisz w Filonie?
Że w Filonie, tak?
Ta.
No nie, że miły, sympatyczny chłopak tutaj.
Za co? No nie, za co lubisz Filona?
No mówię, że miły, sympatyczny chłopak.
Powiedz, że mimo wszystko, a nie za co.
Ach, mimo wszystko. <laughs> Ciebie też, Wojtek, mimo wszystko.
No.
I Krzysia też, mimo wszystko.
Jakbyś miała porównać Filona do jakiegoś zwierzęcia, to do jakiego?
Jakim chcesz być zwierzęciem?
No nie możesz jakby ten, to by bez podpowiedzi.
Dlaczego?
To mają być twoje odczucia.
Tylko pamiętaj, że może mi się zrobić przykro, jak coś powiesz, wiesz, niefajnego.
Ej, Filon może być kangurem.
A czemu?
Kangury są takie napakowane.
Aha.
Bo mam dużą torbę. A Wojtek? Jakim by był zwierzęciem?
Ej, Wojtek może być oposem. Może być? <laughs>
A czemu kurwa Filon jest kangurem, a ja oposem?
Nie wiem, tak mi się skojarzyło.
Żebyś się zmieścił do mojej torby.
Ej, oba to torbacze w sumie, masz rację.
Ale opos za chujem zwierzęciem.
Czemu?
Wrzucę sobie coś innego do odcinka.
Zmieniony głos, nie wiem, Elżbiety, tej jak ona miała...
Jaworowicz.
Nie. Wiem, jak miała ta babka od tych filmów ze zwierzętami.
Krystyna Czubówna, a nie Elżbieta.
Czubówna, o. Dobra, Jaworowicz też może być. Możesz już sobie iść.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. A w opisie filmu znajdziecie nasze Instagramy, także wbijajcie. Do zobaczenia.